Dzień dobry, witam na kolejnym Espresso. Dzisiaj opowiem o nowym rejestratorze w ofercie Axis, Axis S trzy tysiące osiem. Ten rejestrator dedykowany jest do systemu V M S Companion. System Companion, y, rekomendowany jest do niewielkich instalacji, gdzie mamy kilka do kilkunastu kamer, y, na miejsce instalacji. Em, I jest to bardzo prosty, intuicyjny, e, system V M S, który pozwala nam na nagrywanie i odtwarzanie materiału wideo, e, z różnych urządzeń, komputer, tablet czy smartfon, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, również zdalnie. Rejestrator, o którym mowa, czyli S trzy tysiące osiem, wykorzystuje właśnie, mm, technologię V M S Companion i w oparciu o interfejs Companion w wersji cztery możemy go wykorzystać jako miejsce przechowywania naszych lokalnych danych i nagrań. Rejestrator S trzy tysiące osiem wyposażony może być w dysk o pojemności dwóch lub czterech terabajtów. Posiada wbudowany switch P O E ośmioportowy, switch obsługujący urządzenia do klasy trzeciej i dysponujący budżetem sześćdziesiąt pięć watów. System Companion pozwala nam budować, y, naprawdę niedrogie rozwiązania wysokiej jakości w oparciu o hardware Axis, czyli kamery, e, i rejestrator. E, a samo oprogramowanie Axis Companion jest całkowicie bezpłatne i można je pobrać ze strony axis kropka com. E, Jeśli wracając do rejestratora, e, to warto też wspomnieć, że ma, mm, dość dużą moc obliczeniową i pozwala nam na przetwarzanie aż stu sześćdziesięciu megabitów na sekundę. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy w najnowszych produktach nie dbali również o najwyższy poziom cyberbezpieczeństwa. Dlatego też w tym produkcie znajdziecie pełne szyfrowanie dysku twardego, bezpieczne szyfrowane połączenie zdalne, dodatkowo obsługę technologii takich jak podpisany firmware, bezpieczny start czy nawet Axis Edge Vault. Jeżeli zatem macie niewielkie instalacje, powiedzmy do szesnastu kamer w ramach jednego, e, obiektu, typu sklep czy biuro, e, albo te instalacje są rozproszone, to warto rozważyć zastosowanie właśnie takiego rejestratora, y, i wykorzystanie oprogramowania V M S Axis Companion. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam. Do zobaczenia przy następnym Espresso. A o tym pewnie będę pytać. Co to jest Axis Edge Vault? Co to jest? Co to jest? A to Adam Wam wyjaśni. To jest takie miejsce przechowywania mm, identyfikatora produktu, który jest w standardzie A X I E E osiemset dwa kropka jeden A R.